Z racji braku kontentu postanowiłem zrobić filmik przedstawiający serię moich zdjęć, które ostatnio zrobiłem podczas złotej godziny w Kielcach z wykorzystaniem teleobiektywu. Myślę, że będzie to ciekawy content. No to zaczynamy. Już po wyjściu z domu pierwszą rzecz, jaką widzę na niebie, to samolot. No to zoomuję, robię fotę i okazuje się, że to E3 Sentry AWACS, czyli wojskowy samolot zwiadu elektronicznego, który sobie leci w kierunku Białorusi nad Kielcami. Także już zaczyna się dosyć grubo, ale potem już nie widziałem żadnych wojskowych samolotów. Ten zdecydowanie nie wygląda na wojskowy, to jest zwykły pasażerski. A tym bardziej ten. Dobra, no i wychodzę na Sienkiewkę i widzę sporo ludzi, no bo jest godzina 16, no to jest ruch na Sienkiewce, głównej ulicy Kielc. To jest widok w stronę dworca. I tak sobie idę i robię foty. Interesują mnie głównie foty detali budynków. Na przykład tutaj wyłapałem jakąś rzeźbę na budynku. Myślałem, że z daleka to wygląda jak Adolf Hitler, a z bliska okazuje się, że to zwykły Janusz. Nie wiem, kto w ogóle pomyślał, że taką brzydką rzeźbę sobie ustawić na budynku. To jest zdjęcie na maksymalnym zoomie fasady hotelu Dal. Z bliska nikt nie poznałby, że to jest zdjęcie hotelu. A tak wygląda ten budynek z daleka. Ten detal to jest zegar na Świętokrzyskim Urzędzie Wojewódzkim, jak widać jest podpisane. A to też maksymalne zbliżenie na fasadę jakiegoś biurowca nowo zbudowanego w Kielcach. Dobra, tutaj coś bardziej interesującego. Dym się unosi. Człowiek zazwyczaj nie wie, jak tego typu obiekty wyglądają tak naprawdę z bliska. Tutaj jest scenka uliczna na maksymalnym zoomie w kierunku ulicy 9 Wieków Kielc. Rzeka Silnica. No i tutaj zaczyna się wreszcie ładniejszy widok. Kościół Świętego Krzyża na ulicy 1 Maja. I detale jego struktury. Tutaj na przykład na szczycie ten krzyż. Elementy tej gotyckiej wieży. Zbliżenie na krzyż z Jezusem i dwiema kobietami. I jeszcze większe zbliżenie na krzyż. Obok kościoła jest taki stary krzyż kamienny, który tutaj rzucał taki fajny cień na te zdezelowane budynki. I zbliżenie na ten właśnie cień oraz na sam krzyż.
To jeszcze ujęcie właśnie na ten krzyż na kościele z innego kąta. I na wieżę też z innego kąta, żeby właśnie podkreślić ten złoty odcień światła słońca. Ten kościół i te ciekawe tutaj takie światłocienie na tej strukturze padają. I tutaj jeszcze na maksymalnym zoomie zbliżenie na te murowanko. A tutaj jeszcze widok na miasto z 1 maja w złotej godzinie. Wszystko spływa w złocie. Ten dźwig to służy remontowi teatru Stefana Żeromskiego na Sienkiewce. A cóż to? Czyżby to ten słynny hotel Mariott, czyli blok socjalny na Młodej 4? Tutaj zbliżenie na jego elewację jest naprawdę fatalna. Tutaj już zbliżenie na maksymalnym zoomie na północne osiedla Kielc, świętokrzyskie, słoneczne. W złotej godzinie pięknie wyglądają, choć to tylko zwykłe blokowiska. A to widok wzdłuż ulicy Żelaznej na maksymalnym zoomie. Nikt by nie poznał tej okolicy w takiej perspektywie. Teraz już od drugiej strony obserwujemy kościół Świętego Krzyża. Jeszcze jeden rzut okiem na elewację hotelu Mariott i tą taką przybudówkę, którą ma na szczycie. Nie wiem, po co są takie przybudówki na blokach. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. O, a to widok na fasadę biurowca, słynnego biurowca przy Targowej. Typowy design późnych lat 70. A to już symbol Kielc, kielecki dworzec PKS, tak zwane UFO. Tutaj zachowali po remoncie tą spodkową nasadę. Tutaj ktoś pali śmieciami. Lubię sobie tak wypełnić cały kadr jednym budynkiem. Tutaj odrapany wieżowiec przy ulicy Czarnowskiej. Tych wieżowców jest łącznie 3 i naprawdę wyglądają fatalnie. Tutaj jeszcze frontowe ujęcie tej wieży na kościele Świętego Krzyża w złotym blasku. I znowu ujęcie ulicy Żelaznej. Też lubię takie ujęcia, gdzie jest taka spłaszczona perspektywa. To z kolei jest fasada takiego okropnego budynku pomiędzy Sienkiewicza a Panoramiczną. To jest też design z lat 70., totalnie niepotrzebny nikomu budynek. O, a to już właśnie symbol Kielc, spodek na tle telegrafu. Też właśnie dzięki teleobiektywowi taka spłaszczona perspektywa fajnie robi. Śmiesznie nazywać ten obiekt spodkiem, no ale to w sumie jest spodek. <laughs> Prawdziwy spodek UFO.
No i w miarę jak się przemieszczamy dalej, to ten kościół na 1 maja nadal daje niezłe ujęcia. To z kolei jest fasada hotelu, dawnego hotelu Łysogóry, teraz Grand Hotel. Też fajnie wygląda w tej skrzywionej perspektywie takiej. Tu jeszcze zbliżenie właśnie na te ciekawe okna, takie wąskie, zaokrąglone łuki. To jest budynek poczty przy dworcu. A to maksymalne zbliżenie właśnie na te lampki, czy też okienka raczej, to są takie prześwity na dachu tego dworca PKS. Jeszcze jeden rzut oka na tę fasadę tego okropnego budynku, Sienkiewicza panoramiczna. Tutaj też epicki rzut na dworzec na tle budynku na Targowej, też taka spłaszczona perspektywa. Odrapane wieżowce przy Czarnowskiej i zbliżenie na fasadę jednego z tych wieżowców. Tu jest ciekawe ujęcie właśnie cienia rzucanego przez jedną z wież na dach kościoła i inną wieżę. I jeszcze stosowne zbliżenie na ten obiekt. To zjawisko raczej. Tutaj już dworzec na tle kościoła. Tutaj próbuję odtworzyć ujęcie innego fotografa, które było zwycięskim ujęciem w konkursie Kielce w pionie. Przy dworcu są takie rzeźby właśnie pasażerów i autobusu, który jest ożywiony. Ponownie zbliżenie maksymalne na elewację wieżowca przy Czarnowskiej. Tam zauważcie, gołębie siedzą na najwyższym balkonie i pewnie obstrywają go maksymalnie. Po prostu ja nienawidzę tych ptaków. To już z Sienkiewki luknięcie na dworzec PKP, który jest w trakcie remontu, jeszcze go nie rozebrali całego. Design z lat 70., no, najwyższy czas na przebudowę w standardy najnowsze. A to luknięcie w drugą stronę Sienkiewki. Powoli ruch zamiera. Tutaj najważniejszy człowiek w mieście, czyli kurier pyszne.pl. Zbliżenie na fasadę banku PKO przy Sienkiewce. Też ciekawie to wygląda. Scenka uliczna, ale w sumie nic ciekawego na tej Sienkiewce nie ma. Skąpany w złotych promieniach słońca park miejski. Jeszcze rzut okiem w kierunku dworca.
Zbliżenie na detal dźwigu remontującego Teatr Żeromskiego. To, co lubię bardzo, czyli zbliżenia detali budynków. Tutaj jakiś lew. Złota godzina się intensyfikuje, jeśli chodzi o światło. To już ulica Kapitulna, też właśnie pięknie wygląda w złotej godzinie. Bardzo lubię fotografować tą ulicę. Kolumny kamiennej balustrady w biurze wystaw artystycznych. Też bardzo ładnie to wygląda to ujęcie. I cień rzucany przez te kolumienki na przeciwległej ścianie. Tutaj mamy tą ścianę w pełnej okazałości, plakaty popierające Ukrainę i fajna gra świateł i cieni. To już skrzyżowanie z ulicą Małą i kawiarnia Mała Rozkosz. Byłem tam raptem raz w życiu, ale też lubię to miejsce właśnie w złotej godzinie. Bardzo fajnie wygląda ten budynek. Śmieszny cień na ścianie. Jeszcze widok w kierunku parku z budynkami przy ulicy Staszica. Ta złota godzina tutaj już dobiega końca powoli. Jeszcze próbowałem zrobić zdjęcie jakiegoś gawrona, ale już niestety ciężko się robi zdjęcia ptakom tym aparatem. To jest zarąbiste ujęcie z placu katedralnego w kierunku północnych osiedli. Tam właśnie widać osiedle świętokrzyskie i kościół pod wezwaniem świętej Jadwigi. To jest zbliżone ujęcie, ale więcej widać ulicy Dużej teraz. Taki kontrast między zacienioną ulicą Dużą a skąpaną w złotym słońcu północną częścią miasta. Jeszcze parę ujęć dachów na maksymalnym zbliżeniu. No i to by było na tyle ze spaceru. Także polecam robić zdjęcia podczas złotej godziny.